Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu ze Słowem Bożym i zapraszam do rozważania fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Moi drodzy, w liturgii obchodzimy dziś święto świętego Jana Apostoła i Ewangelisty. Był on synem rybaka Zebedeusza i bratem Jakuba. Jan był świadkiem wskrzeszenia córki Jaira, przemienienia na górze Tabor i modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu. Święty Jan razem z Maryją towarzyszył Panu Jezusowi podczas męki na krzyżu. Był świadkiem pustego grobu, a następnie spotkań ze zmartwychwstałym. Po zmartwychwstaniu Pana Jezusa święty Jan działał w Jerozolimie i w Efezie. Zmarł za panowania cesarza Trajana na początku drugiego wieku po Chrystusie. Jest autorem Ewangelii, trzech listów i Apokalipsy. Tradycja uważa go za ucznia, którego miłował Jezus. Również my będziemy umiłowanymi uczniami Jezusa. Stanie się to wówczas, jeśli, jak święty Jan, wytrwamy przy Jezusie nawet mimo naszych różnych cierpień i trudności. Jeśli wytrwamy przy Nim na Kalwarii. Stanie się to też wtedy, gdy do naszej codzienności zaprosimy Maryję i przyjmiemy ją jak własną matkę. Gdy będziemy umieli jej oddać nie tylko nasze kłopoty, smutki oraz trudne sytuacje, ale także wszystkie dobre i radosne chwile. Moi drodzy, za sprawą świętego Jana w ten bożonarodzeniowy czas pojawia się przed nami obraz pustego grobu, który jest bardzo ważny w przeżywaniu Wielkanocy. To dobrze, że liturgia Kościoła w tak bliskim czasie kieruje nasz wzrok od groty narodzenia do pustego grobu, dlatego że oba te wydarzenia są ze sobą bardzo związane.
Mamy w nich do czynienia z nowym życiem. W grocie narodzenia jest to życie Boga, który zniża się do człowieka. Natomiast w pustym grobie jest to nasze życie, które zostaje wzniesione do boskiej nieśmiertelności. Bez Bożego Narodzenia zmartwychwstanie byłoby niemożliwe, a bez zmartwychwstania Boże Narodzenie nie miałoby sensu. Pusty grób Jezusa jest istotnym znakiem potwierdzającym Jego zmartwychwstanie. Nie jest jednak grobem, który milczy. Grób Chrystusa mówił w chwili, gdy zauważono, że jest pusty, i mówi do dziś. Mówi, że śmierć została pokonana i że nie ma ona ostatniego słowa, jeśli chodzi o życie człowieka. Nie jest ona jego kresem. Grób Chrystusa dla nas, ludzi wierzących, którzy w Niego wierzą, jest nadzieją na życie wieczne. W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy: pusty grób i leżące płótna oznaczają, że ciało Chrystusa dzięki mocy Bożej uniknęło więzów śmierci i zniszczenia. Przygotowują one uczniów na spotkanie zmartwychwstałego. Moi drodzy, dzień, w którym odkryto pusty grób Jezusa, jest dla całej ludzkości początkiem radości i poczucia pełnej wolności. Zapewnia nas bowiem, że śmierć nie jest kresem, lecz bramą krainy życia. Moi drodzy, za kilka dni rozpoczynamy nowy rok. Z tej okazji życzę Wam, aby ten nowy rok, który się rozpocznie, był dla Was pełen Bożego błogosławieństwa, a Maryja otaczała Was płaszczem swych łask. Do usłyszenia za tydzień. Szczęść Boże!